Witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z Mundialowego Daily. A dzisiaj opowiem o meczu Katar-Ekwador, czyli studio, komentarz i analiza spotkania. No dobrze, to teraz przechodzimy do meczu. Mecz zakończył się wynikiem dwa do zera dla Ekwadoru i dwie bramki strzelił Valencia. No i jak na mnie Ekwador przeważył w tym meczu, zdominował Katar i to jest naprawdę ich duża wpadka, bo mi się wydawało, że jednak Katar wygra i, i że Ekwador będzie od nich słabszy. A, a tutaj totalna dominacja Ekwadoru. Zawiedli ich naj, najlepsi piłkarze, tacy jak właśnie Almoez Ali czy inni. Po prostu porażka projektu Kataru. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w przyszłości, ale ja im nie wróżę dobrej przyszłości, bo jeżeli mają tak grać, to było takie zaledwie sześćdziesiąt procent z tego, co grali w przeszłości. Ja mówiłem, że mundial to nie jest ich poziom. Oni, żeby zagrać na mundialu, to powinni jeszcze do tego bardzo długo poćwiczyć. A Ekwador był po prostu dobrą reprezentacją. Jak na mnie, szkoda tych kontuzji, bo, yy, no bo tam Valencia to on bardzo dobrze dzisiaj grał. I chyba jakaś tam mała kontuzja, ale miejmy nadzieję, że zagra w, w następnym meczu, bo to jest naprawdę fenomen reprezentacji Ekwadoru. I myślę, że Ekwador dzisiaj pokazał, że on potrafi płynnie grać. No, trochę mi to zdziwiło, bo jak Polska grała z Chile, to nie byliśmy w stanie tak grać, a Chile nie jest na poziomie Kataru. No, sądzę, że gdyby Katar grał na takim poziomie z Chile, to naprawdę przegraliby słono dwa do zera, tak jak właśnie z Ekwadorem dzisiaj przegrali. Tak więc myślę, że Polska, naprawdę zdziwiło mnie to, że Ekwador grał płynniej niż Polska. A, ale mówmy dalej o, o tym meczu. Jak na mnie z Kataru to tak średnio pokazał się, no ale dobrze, ale no jakoś źle ten Afif, bo Afif chyba był dzisiaj najlepszy na boisku. Bo on cokolwiek grał, ale Almoez Ali to, to dzisiaj jakaś jedna akcja i tyle. Także myślę, że no zawiedli ci piłkarze Kataru. A jeśli chodzi o analizę tego spotkania, to miał być gol w trzeciej minucie, ale nie było. Nie wnikam, dlaczego go nie było. Ale mówmy dalej o tym meczu. Jeśli chodzi o grę Ekwadoru, to w drugiej połowie całe tempo spadło. Mogli wygrać trzy zero, ale po co im wyższe prowadzenie, skoro i tak już prowadzą dwoma bramkami? W zasadzie ja ich rozumiem. Przyjechali do tego Kataru z łatwością, strzelili dwie bramki i są na razie, no wiadomo, liderem grupy A, ale myślę, że są w stanie powalczyć o drugie miejsce, No bo teraz Senegal jest bardzo osłabiony przez brak Sadio Mane i sądzę, że to może być naprawdę ich mundial. Ale czy wyjdą z grupy? Małe jest prawdopodobieństwo. Ale szczerze trzymam za nich kciuki. No bo to, co pokazali dzisiaj, to po prostu pokazuje, że są dobrą reprezentacją i będą hańbić swojego kraju, tylko po prostu pokażą się z dobrej strony. I tylko tak między nami to ja bym z chęcią obejrzał mecz Polska-Ekwador. Bo jesteśmy na prawie równym poziomie, jeśli, jeśli chodzi o grę. I tutaj no, naprawdę mówię szczerze, bo w tym meczu z Chile no nie pokazaliśmy się najlepiej. Tak, bo bardzo nam się przyfarciło, gdy strzeliliśmy tę jedną bramkę. Ale ważne, że się obroniliśmy i z uśmiechem pojechaliśmy do Kataru. No właśnie, już niedługo będą te ważniejsze mecze. No a tak jak mówiłem, Katar zawiódł, Ekwador zwyciężył i, i po prostu ich zdominowali. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że film się Wam spodobał. Pamiętajcie, że teraz filmy są codziennie od dwudziestego listopada do osiemnastego grudnia, czyli analiza, studio i komentarz spotkania. A my widzimy się już jutro. Pa!